Pandemia koronawirusa niestety nie oszczędziła e, większości branż, e, no w tym branży przewozów lotniczych. Trzeba przyznać, że tutaj to uderzenie było potężne. E, straty branży w samej Europie liczone są w e, setkach miliardów euro. E, dość rzec, że tacy kluczowi, najwięksi przewoźnicy jak grupa Lufthansa w ciągu sześciu miesięcy straciła ponad cztery miliardy euro. To samo stracił I A G, czyli British Airways i Iberia, też ponad cztery miliardy euro. I to samo dotknęło K L M Air France, również tam cztery i dwie dziesiąte miliarda euro. Tylko te trzy linie lotnicze. Jak weźmiemy, że w Europie mamy, e, ponad sto linii lotniczych, no to łatwo sobie wyobrazić, o jakich cyfrach mówimy. Bez pomocy, e, państwowej, e, większość linii lotniczych, e, nie będzie w stanie zafunkcjonować w dłuższej perspektywie czasowej. Dość rzec, że K L M Air France już dostał od, e, od rządów, e, prawie siedem miliardów euro. Lufthansa oczekuje na wsparcie w wysokości dziesięciu miliardów euro, to samo British Airways. E, to dość dobrze pokazuje, e, jakie jest zapotrzebowanie. No, no, to ono odpowiada mniej więcej stratom, które te linie, e, lotnicze generują. Mm, w Europie ten proces idzie dość szybko, e, także linie dostawały takie doraźne pożyczki od rządu bądź pożyczki gwarantowane przez rząd. Na dalsze, m, większe transze są procedowane, no bo muszą zostać zatwierdzone przez, e, Komisję Europejską. Natomiast w Polsce ten proces, mamy tak naprawdę kilka linii lotniczych, dwie liczące się, czyli przewoźnika, e, m, który jest przewoźnikiem sieciowym, e, to są Polskie Linie Lotnicze Lot, no jesteśmy my, Enter Air, druga największa, e, linia lotnicza w Polsce. No i tej pomocy jako takiej na razie nie dostaliśmy, liczymy na nią, wystąpiliśmy, natomiast, e, proces, e, zatwierdzania, jak widać, jest procesem dość długotrwałym, czasochłonnym. E, no i liczymy, że w najbliższej przyszłości, e, dowiemy się, e, jakiego wsparcia możemy oczekiwać od, e, polskiego rządu. Natomiast wierzymy, że bez tego wsparcia również by się nam udało przetrwać, natomiast pytanie, na ile byśmy musieli, e, restrukturyzować, e, naszą organizację, na ile byśmy być może musieli redukować, e, liczbę samolotów, którymi operujemy, ale to jest, e, akademickie, e, dywagowanie. Liczymy, że to wsparcie od rządu, mm, powinno do nas trafić.